Akurat oni...
Powiem, żeby koniecznie zadzwoniła.
Do widzenia.
Mam nadzieję do następnego zobaczenia.
Żegnam, lecimy do roboty. Była święta, zadowolona, że nie Pamiętam, wziąłem ze sobą szefa propagandy za czasów komuny.
Znamy się, znamy się. Zapraszam. Dobrze, ja wezmę okulary.
Panie marszałku, proszę bardzo, zająć miejsce tutaj na tle.
A, osiemnaście, tak?
Tam grają chłopcy, już tu siedzą, i tu siedzą. I zaraz, zaraz.
Skąd jesteście? Wiem, a konkretnie skąd? Z Wilna. Z Wilna, z samego Wilna? Tak. A, moja mama też z Wilna była. Yy, z, z tego, z Zarzecza. To ktoś na, Zarze, na Zarzeczu mieszkał?
No, powiedzcie. W akwaparku, w Szymbarku, w odrzuconym domku, w cyrku, gdzie jeszcze? W kinie, na Szreku.
Dobra.
A tu są starsze dzieci, panie marszałku.
Widzę. Tam.
Panie marszałku.
Panie marszałku.
Gdzie starsze? To są najmłodsze. O, dziękuję bardzo.
To jest, podpisy są wszystkich dzieci.
Tak, wszystkie dzieci
Wszystkie dzieci podpisały.
Dziękuję bardzo.
Wszystkie dzieci podpisały.
Może pani stanie obok.
Chodź pani Aż taki bardzo duży urośnie.
Ojej. Bez podlewania.
Tak.
Prawie.
Prawie, że bez podlewania. Dziękuję serdecznie. Dziękuję. Dziękuję. Takich pobytów jest bardzo wiele. To jest, myślę, około, około dziesięć tysięcy dzieci i młodzieży przyjeżdża do Polski przede wszystkim w okresie letnim. Poznaje kraj, nawiązuje, nawiązuje kontakty, poznaje język polski i historię Polski. To jest istotne, żeby te dzieci z różnych krajów, a tu w tej chwili z Litwy, one były dumne z Polski, ze swojej ojczyzny i czuły się, że być, być Polakiem ma swoją wartość. No przecież są poddawane presji i to normalnie, w większości. Zawsze mniejszość ma problemy z większością, a to są przecież dzieci, e, które są, które są, należą do mniejszości narodowej polskiej. My mamy też mniejszości narodowe i o tym trzeba też pamiętać, żeby, ale nasi Te mniejszości narodowe rozwijają się i państwo polskie je wspiera, finansuje. Zaś jeżeli chodzi o Polak, Polaków za granicą, to jest różnie, ale my przede wszystkim finansujemy. Polska już jest w tej chwili dość bogatym krajem. To nie jest bardzo biedny kraj, to nie jest biedny kraj, więc możemy się dzielić z innymi.
Do końca dobiegają wakacje, dzieci z Litwy, z sierocińca. Jak od ośmiu lat mam przyjemność gościć ich w zespole szkół w Nowej Karczmie. Są to dzieci, które nie znajdują miejsca w rodzinnych domach. Staramy się im zapewnić naprawdę godne te wakacje, dobry program kulturalny, dobrze je odżywiać. To akurat rodzice w restauracji starają się dożywić, bo są niedożywione te dzieci, ale rzeczywiście udaje się to wszystko zrobić. No i sporo tych dzieciaczków choruje. Staramy się je leczyć i potem kontynuować to leczenie. Program, wyjeżdżają na wycieczki, były w akwaparku, były na różnych wycieczkach, w cyrku. No rzeczywiście dzieciaczki są zadowolone. Dzisiaj mam przyjemność z żoną bawić na festynie nad zajazdem, nowo powstałym lokalem. Zafundowaliśmy tym dzieciom, mam nadzieję, że miły dzień. Jest z nami marszałek Senatu Bogdan Borusewicz, który także stara się nam pomagać finansowo dla tych dzieci od kilku lat. Też staramy się wspólnie z panią Sylwią chodzić po firmach i zrobić tak, żeby te dzieci wyjechały i były ubrane. Były ubrane na zimę, na lato. One przyjeżdżają z moimi woreczkami i bardzo dużym zadaniem dla nas jest właśnie znaleźć chętnych, a coraz rzadziej można spotkać ludzi, którzy chcą cokolwiek dać, bo są trudne ekonomiczne sytuacje dla firm, wielu firm, ale jednak udaje się znaleźć, a tym bardziej, że marszałek dał i sam przyjechał i sam się interesuje całą sytuacją i tą akcją związaną z pobytem tych dzieci u nas tutaj w Polsce.
Gdyby nie pomoc Senatu, nie byłabym w stanie kolonii zrobić, bo na takie przyjazdy pojedyncze to jeszcze troszkę uzbieram pieniędzy od sponsorów, którymi są firmy Trójmiasta i okolic. <coughs> Natomiast jeżeli chodzi o kolonię, to już jest wysoki koszt i tego nie jestem w stanie załatwić żebraniną. Tutaj mi daje, pomaga mi bardzo Senat Rzeczpospolitej. Pan Borusewicz jest bardzo tak przychylnie nastawiony do tych przyjazdów i on właściwie większość tych, tych, większość tych sum, które są konieczne tutaj na wyżywienie i na zakwaterowanie, daje. Także gdyby nie Senat, nie byłabym w stanie takich długich kolonii robić. Mogłabym zrobić na dwa tygodnie, no maksimum na trzy.